Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Zapraszam dzisiaj do kolejnego filmu z serii Pierwsze Wrażenia, a więc serii, w której dzielę się z Wami swoimi spostrzeżeniami i opinią po rozegraniu jednej, kilku partii w dany tytuł. Nie jest to pełnoprawna recenzja, bo nie jest to również materiał o grze, która byłaby w mojej kolekcji, którą ograłbym wszerz i wzdłuż wielokrotnie w różnych składach. To jest raczej krótki materiał, w trakcie którego opowiadam o tym, jak przy danej grze się bawiłem. I dzisiaj czas na film traktujący o Ascension Tactics Miniatures Deck Building Game, czyli gra o bardzo długiej nazwie, z której tytułu możemy dowiedzieć się jednakże bardzo wiele o tym, o czym ten tytuł ma z założenia traktować. Ascension Tactics to w związku z tym gra planszowa, jednocześnie gra na swój sposób bitewna, a jednocześnie gra deckbuildingowa. Masa różnych elementów, które są wtłoczone do tej samej nazwy, które mają na celu oddać to, o czym ta gra jest. I faktycznie, jeśli mielibyśmy ocenić, czym jest Ascension Tactics, to można w dużym uproszczeniu powiedzieć, że to jest coś na kształt gry figurkowej, w której bardzo ważnym elementem jest element deckbuildingowy. Ascension Tactics to gra przeznaczona dla 1 do 4 graczy w wieku 10 lat lub więcej, a czas pojedynczej partii powinien wynieść od 45 do 90 minut. Autorami tego tytułu są Justin Gary oraz Ryan Sutherland, a gra została wydana przez Stone Blade Entertainment. Gra pojawiła się w 2022 roku, ale nie jest to absolutnie pierwsza gra osadzona w uniwersum lub bazująca na mechanice Ascension, bo Ascension to już znana linia, to jest seria gier, które pojawiły się zgoła ponad 10 lat temu. I kiedy zagraliśmy w tę grę w składzie trzyosobowym z Ciuńkiem i z Tomkiem, których serdecznie pozdrawiam, to pierwsza rzecz, jaka rzuciła mi się w oczy, kiedy Ciuniek zaczął wyjaśniać zasady tej gry, to były podobieństwa do Magic the Gathering. I te podobieństwa są jak najbardziej uzasadnione, bo zarówno Justin Gary, jak i Ryan Sutherland grali bardzo intensywnie w Magica i samo Ascension, które urodziło się 10 lat wcześniej, bazowało w dużej mierze na Magicu i na doświadczeniach, jakie obaj panowie wynieśli z rozgrywek w turniejach w ramach Pro Touru.
Ascension Tactics to gra, w przypadku której mamy do czynienia z pojedynkiem graczy, którzy prowadzić będą postacie w postaci czempionów. Te postacie po 3 na osobę, bo graliśmy trzyosobową rozgrywkę, są aktywowane przez graczy i wystawiane na planszy. Na planszy pokrytej heksagonalną siatką, na której znajdują się nieliczne formacje terenu, takie jak teren płaski, teren czysty oraz lasy. Oczywiście mamy również spawnery, czyli miejsca, z których wystawiamy naszych czempionów i, co najistotniejsze, również mamy miejsca, które dają punkty, bo jedynym źródłem punktów w Ascension Tactics są punkty kontrolne, czyli naszym zadaniem jest kontrolować dane miejsca na planszy z końcem naszej tury. Kiedy to się dzieje, to dostajemy punkty. I gracz, który jako pierwszy dobije do 30 punktów, zostaje zwycięzcą. Nie ma żadnych punktów, które byłyby poukrywane w innych miejscach, nie ma możliwości robienia punktów w inny sposób. Jedyną metodą jest opanowanie tych trzech punktów kontrolnych. Dwa zlokalizowane na obrzeżach mapy dają 2 punkty na koniec każdej tury, a ten centralny 3 punkty. Oprócz tego na planszy znajdują się też dolosowywane na początku gry skrzynki ze skarbami, które można pobierać, jeśli zakończymy na nich ruch, i to są różnego rodzaju bonusy, które można wykorzystywać w trakcie rozgrywki. Zasady w Ascension Tactics, zasady rozgrywki w Ascension Tactics są dosyć proste, bo każdy gracz otrzymuje na początku gry zestaw 10 dokładnie takich samych kart. To są karty, które z jednej strony generować nam będą siłę, która to z kolei stanowi motor napędowy do aktywacji naszych czempionów oraz dające energię, która pozwala zakupywać nowe karty. Bo w trakcie rozgrywki będziemy mieć do czynienia z elementem deck buildingowym, czyli ta słaba na początku talia będzie ulegać przeobrażeniom w trakcie partii i w trakcie rozgrywki, kiedy już przychodzi nasza kolejka, to zagrywamy karty z naszej ręki. Co do zasady będzie to 5 kart, które mamy na ręku i te karty mogą, jak wcześniej wspomniałem, po pierwsze pozwalać nam na aktywację naszych czempionów. Każdy gracz posiada 3 czempionów, których możemy albo draftować na początku gry, albo możemy też zgodzić się na któryś z predefiniowanych, rekomendowanych układów. I nasz czempion posiada w zasadzie kilka parametrów. Posiada koszt aktywacji, który musimy zapłacić, żeby wprowadzić go na planszę lub aktywować, co pozwala na jego ruch oraz na potencjalne wykonanie ataku. Posiada pewną mobilność, która co do zasady wynosi 3, ale niektórzy czempioni posiadają większą mobilność. Posiada pewną siłę ataku, pewną siłę obrony i specjalną zdolność. I w momencie, gdy już takiego czempiona aktywujemy, to możemy wystawić go na planszy, a później możemy go przemieścić oraz potencjalnie wykonać atak przeciwko przeciwnikowi.
Walka jest rozstrzygana bardzo prosto, bo każdy czempion, jak wcześniej wspomniałem, posiada siłę ataku oraz obrony. I teraz porównujemy siłę ataku do obrony, nie ma żadnych rzutów kostką, nie ma dogrywania żadnych kart na tym etapie. Jedyne, co można zrobić, to jest potencjalnie wykorzystać bonusowe żetony, o których wcześniej wspomniałem, które pobierane są z planszy. Bo na tych bonusowych żetonach mamy na przykład podniesienie prędkości, mamy możliwość przeprowadzenia kontrataku, mamy podniesienie obronności, podniesienie siły ataku i to w praktyce są tego rodzaju rzeczy. Finalnie ma miejsce podsumowanie siły ataku naszego czempiona z obroną przeciwnika. Jeżeli udało nam się wbić więcej obrażeń, niż wynosi obrona takiego rywala, to czempion wroga jest zdejmowany z planszy, trafia z powrotem do jego obszaru i przez jedną turę do końca jego następnej tury będzie nieaktywny, czyli nie można z niego korzystać. Ale poza tym za samo zabicie czempiona przeciwnika, za jego zdjęcie z planszy nie ma punktów. Punkty są, jak wcześniej wspomniałem, tylko za kontrolę kluczowych miejsc, a kontrola przejawia się tym, że posiadamy przy danym punkcie albo na danym punkcie więcej figurek od naszego któregokolwiek rywala. Czasami będzie też tak, że będziemy mogli aktywować tak zwanych kultystów, bo jest uniwersalna postać kultysty, każdy posiada pewną liczbę swoich własnych figurek kultystów i możemy aktywować tych kultystów, odpalając to z wykorzystaniem naszych punktów siły, ażeby też położyć na planszy lub przemieszczać maksymalnie do 4 kultystów. I teraz kultyści są mega słabi, mają bardzo niską siłę ataku, równą 2, obronę tylko 1, ale po pierwsze jest masa kart, które pozwalają nam na przykład na darmową aktywację kultysty albo na darmowe wystawienie kultysty. Po drugie, to nadal jest czempion. Czyli jeżeli taki mały kultysta dobiegnie do punktującego fragmentu planszy i przytrzyma tam ten punkt bez żadnych czempionów wroga w okolicy, to to daje po prostu punkty, więc czempioni w postaci kultystów też bywają bardzo użyteczni. Oprócz tego możemy zagrywać karty z naszej ręki, które generują pewne efekty. Niektóre będą dawać możliwość doboru kart, inne podbiją na przykład mobilność naszych czempionów albo pozwolą na podniesienie parametrów naszych czempionów na stałe. To są tak zwane konstrukty, które podkładamy pod karty czempiona i pozostają one w grze tak długo, jak nie zostanie czempion wyeliminowany. I to są wszystkie te efekty dodatkowe, które znamy chociażby z Magic the Gathering, które kojarzą nam się z kartami takimi jak Enchant Creature, takimi jak Instant. To wszystko znajduje się w Ascension Tactics, tylko pod nieco inną nazwą. Choć w settingu powiedziałbym też fantasy, bo to jest gra w settingu fantasy, mamy w związku z tym różnego rodzaju potwory, różnego rodzaju wojowników, różnego rodzaju mistyczne istoty, różnego rodzaju wydarzenia, które przywołują na myśl świat fantasy.
Więc kupujemy także nowe karty. Kupione karty z wystawki, bo są karty na wystawce, trafiają na nasz stos kart odrzuconych i trafią do naszej talii w momencie, gdy przetasujemy naszą talię, nasz stos kart odrzuconych. Wyjątkiem są niektóre karty, które na przykład od razu trafiają na rękę, a to z tego względu, że część kart posiada także tak zwaną zdolność natychmiastową ambush, pułapki, która jest aktywowana w momencie kupna karty. I to mogą być różnego rodzaju efekty, takie jak na przykład nakaz przełożenia tej karty bezpośrednio do ręki, a nie na stos kart odrzuconych, albo na przykład odpalenia jakiegoś czempiona za darmo. To są różnego rodzaju rzeczy, które pomagają nam w rozgrywce. Gracz rozgrywa swoją turę, zagrywając swoje karty, aktywując swoich czempionów, atakując czempionów rywala, potencjalnie na koniec także punktując za kontrolę miejsc i w międzyczasie dokupując karty. Można to robić w różnej kolejności. Można najpierw kupić kartę, odpalić efekt, potem można przeprowadzić ruch, potem można przeprowadzić atak, więc to jest w dużej mierze uzależnione od tego, jak zaplanujemy naszą turę. Tak mniej więcej wyglądają podstawowe mechanizmy rządzące rozgrywką Ascension Tactics Miniatures Deck Building Game. Teraz czas na opowieść o tym, co mi się podobało w trakcie dwóch partii, które rozegraliśmy w ten tytuł. Pierwszą partię rozegraliśmy z predefiniowanymi zestawami, zespołami czempionów, czyli każdy dostał trzech czempionów, którzy są rekomendowani przez zasady, a drugą partię rozegraliśmy z draftem, czyli mieliśmy możliwość wyboru naszych czempionów. I zacznę od tego, co mi się bardzo podobało w Ascension Tactics, albo co wprost sprawia, że grałem się w ten tytuł dobrze. Pierwsza kwestia to jest na pewno przepiękna, klimatyczna oprawa wizualna. To jest tytuł, który wygląda bardzo dobrze na planszy, wygląda bardzo dobrze, kiedy już jest rozłożony, kiedy w tę grę gramy. To jest tytuł mega klimatyczny, w tym sensie, że grając w tę grę ewidentnie czuć ten konfrontacyjny klimat i jednocześnie grafiki na kartach, same mechanizmy świetnie się ze sobą zazębiają i budują ten klimat. Budują klimat rozgrywki w świecie fantasy, w którym nasi czempioni próbują kontrolować kluczowe miejsca tej mega areny, na której toczone są zmagania, jednocześnie eliminując się nawzajem co jakiś czas, ale wracając do boju też po pewnym okresie odpoczynku. Karty są mega klimatyczne, są mega mocne i umiejętność zdiagnozowania tego, które efekty w danym momencie najbardziej nam się przydadzą, ten skill deck buildingowy bardzo mocno daje się we znaki. Bardzo podoba mi się to, że elementy są bardzo funkcjonalne. Nie mamy masy różnych keywordów, o których trzeba byłoby pamiętać, tak jak w niektórych grach karcianych, takich jak chociażby przywołany Magic the Gathering, który dzisiaj rozrósł się do tak monstrualnego tworu, że ktoś, kto chce wejść dopiero w świat MTG albo wrócić do niego po latach, będzie miał duży problem z okiełznaniem tego, co właściwie oznaczają słowa kluczowe, których w tym momencie jest jak nie kilkaset, to na pewno kilkadziesiąt. Tu tego na szczęście nie ma i w praktyce karty są bardzo przystępnie opisane. Dobrze są wyeksponowane siła, dobrze są wyeksponowane obrona, fajnie jest oznakowany Oznakowane pole z ambush, czyli z tą zdolnością, akcją natychmiastową, jaką możemy wykonać po kupnie karty. Nie ma problemu z zidentyfikowaniem, który czempion stoi na jakim polu, albo jak wyglądają tereny, po których się przemieszczamy, bo tereny w praktyce są dwa: teren czysty las i potencjalnie punktujące miejsca i spawnery. Nic więcej. Więc nie ma konieczności żmudnego liczenia punktów ruchu, zastanawiania się też, jak wygląda linia zasięgu, bo część czempionów może atakować dystansowo, ale wtedy zasięg jest liczony banalnie prosto, po prostu sprawdzamy, czy jesteśmy w stanie poprowadzić linię łączącą jeden z drugim heksem po pustych heksach, więc jest to bardzo proste. Więc przepiękna klimatyczna oprawa wizualna to jest niewątpliwie to, co mi się bardzo podobało, kiedy graliśmy w Ascension Tactics. Druga kwestia, o której już poniekąd powiedziałem, to są proste, intuicyjne zasady, co idzie w parze z tą funkcjonalnością komponentów, o której przed momentem powiedziałem. Podoba mi się zasada stosu, mówiąca, że w trakcie starcia gracze mogą zagrywać efekty związane z żetonami bonusów, które dobrali. I tu wchodzi w grę znany bardzo dobrze z Magic the Gathering stos, a więc zasada LIFO, last in, first out, co znaczy, że po zagraniu efektu gracz może odpowiedzieć zagraniem efektu, który w tym momencie powoduje, że coś się dzieje. To wszystko jest intuicyjne, to wszystko bardzo dobrze działa. Punktowane są tylko trzy pola na planszy i to też mi się bardzo grając w Ascension Tactics podobało, bo są różnego rodzaju inne gry konfrontacyjne, w których mamy na przykład 5 różnych źródeł punktów. Część z nich jest na planszy, część z nich jest za eliminowanie konkretnych figurek, część jest w postaci ukrytych celów, część jest na kartach, które możemy kupować i tego robi się dużo. W przypadku Ascension Tactics to jest bardzo, bardzo proste. Trzy punktujące pola na planszy, kropka. I to jest moim zdaniem bardzo fajne, minimalistyczne, ale w tym pozytywnym sensie tego słowa znaczeniu rozwiązanie. Dzięki temu skupiamy się na tym, co jest kluczowe w danej rozgrywce. To nie jest oklepywanie wszystkiego, co znajduje się na planszy i niszczenie, zabijanie każdego czempiona lub kultysty, który stoi w okolicy. To nie uganianie się za przeciwnikami jest kluczem do zwycięstwa, ale kontrola tych trzech punktujących heksów. I to wymusza na graczach też pewne ciekawe decyzje, bo to, jak się ustawimy na planszy, będzie w dużej mierze determinować to, czy na przykład nie narazimy się na kontratak w kolejnym ruchu naszego rywala. I czasami będzie tak, że będziemy widzieć, że możemy zdjąć czempiona przeciwnika, który jest w naszym zasięgu, do którego możemy dobiec i go pewnie zatłuc, ale jeżeli to zrobimy, to odpuszczamy punktujące pole. I tu pojawiają się ciekawe dylematy. Czy stać i punktować, narażając się samodzielnie na atak, czy może oderwać się od tego pola, zdjąć czempiona rywala, ale nie wziąć punktów. Na końcu chodzi przecież o to, żeby te punkty zdobyć, więc momentami są ciekawe decyzje do podjęcia. To sprawia, że to słowo tactics, które znajduje się w nazwie gry, faktycznie w grze ma odwzorowanie. Podoba mi się duża różnorodność postaci, bo w pierwszej partii zagraliśmy predefiniowanym układem i każda z postaci była interesująca. To nie jest tak, że któraś była ewidentnie słabsza albo ewidentnie mocniejsza od pozostałych. Fajnie szukać synergii pomiędzy postaciami, więc bardzo podobała mi się partia, w której zagraliśmy z draftem, bo wtedy wybierając postacie możemy próbować w jakimś sensie zaplanować to, jak nasza armia będzie funkcjonować, czyli który czempion na przykład będzie naszym tankiem, który czempion będzie bardziej mobilny, jak te postacie będą się ze sobą kombować, jak będą się uzupełniać. To mi się bardzo podoba. Każda z tych postaci jest moim zdaniem interesująca, a liczba, z jakiej możemy wybierać, jest na tyle atrakcyjna, że z partii na partię możemy tworzyć bardzo, bardzo różne układy naszych zespołów, jakie będziemy prowadzić. Podoba mi się to, że to jest gra tak samo jak MTG, tak samo jak większość gier karcianych, bardzo kombogenna. A więc kupując karty z wystawki i budując naszą własną talię, jesteśmy w stanie zbudować pewien potencjał do odpalenia bardzo potężnych kombo. Na początku partii tego w ogóle nie widać, bo gramy podstawowymi kartami, które są mizerne, tak jak to w większości gier karcianych bywa, ale później im więcej tych kart kupimy do naszej talii i im bardziej świadomie to będziemy robić, tym bardziej okaże się, że zaczynając naszą turę mamy multum możliwości. To w jakiej kolejności odpalimy karty, to w jaki sposób wykorzystamy ich potencjał, których czempionów aktywujemy, w jakiej kolejności ich aktywujemy. To wszystko sprawia, że w grze pojawia się bardzo dużo zmiennych i jednocześnie bardzo dużo satysfakcjonujących chwil, w których będziemy wykręcać mega kombosy polegające na tym, że na przykład dobieramy na początku naszej tury dodatkowe karty, zagrywając inną kartę, po czym zagrywamy jakąś kartę dającą nam dodatkowe punkty do zakupów, kupujemy kartę z wystawki, która posiada opcję ambush, od razu wcielamy ją w życie i tak dalej. I tego typu akcje, sekwencje będą się pojawiać. To mi się bardzo w Ascension Tactics podobało. Podoba mi się też to, że przynajmniej w tych partiach, które zagraliśmy, nie czułem i nie miałem momentu, w którym robiłbym puste przebiegi. W niektórych karciankach, takich jak na przykład Dominion, jest tak, że na pewnym etapie rozgrywki, kiedy już zapchamy naszą partię punktującymi kartami, to zdarza się, że mamy po prostu pustą turę. Czyli dobieramy karty, widzimy, że mamy sam krab, nie za bardzo jesteśmy skłonni kupować coś nowego, albo nawet nie możemy kupić czegoś nowego i po prostu kończymy turę nic nie robiąc. W Ascension Tactics taka sytuacja nie wystąpi, bo zawsze mamy co najmniej 2 punkty siły, które generuje nam nasza specjalna karta, którą posiadamy od początku do końca gry. Oprócz tego coś dobieramy i pośród tych 5 kart zawsze też będzie coś, co możemy zrobić. Bo nawet w tym najczarniejszym scenariuszu zawsze będziemy w stanie aktywować i ruszyć kultystę.
To bezwzględnie się wydarzy. I nawet przy bardzo słabym rozdaniu, wczoraj, kiedy ostatnio graliśmy, miałem nawet tego typu sytuację, że w zaawansowanym etapie rozgrywki dobrałem 5 kart, które tylko generowały jedną energię, pozwalając mi na kupno czegokolwiek, ale i tak byłem w stanie aktywować kultystę, kupić kartę z opcją Ambush, która trafiła do mojej ręki, dzięki czemu zagrałem ją jeszcze w tej turze, wystawiłem kolejnego kultystę i tura mimo wszystko nie była tak słaba. Więc w Ascension Tactics takich pustych przebiegów, jak na przykład w Dominionie, nie będzie. I to mi się też bardzo podobało. Podobała mi się też interakcja. To jest gra ewidentnie konfrontacyjna, w której bez rywalizacji, bez unicestwiania czempionów przeciwnika, bez próby wypracowania sobie przewagi na danym obszarze planszy, nie ma mowy o zwycięstwie. Interakcja jest immanentną cechą tego konkretnego tytułu i to jest interakcja, która będzie występować na każdym poziomie rozgrywki. Bardzo podobało mi się to, że grając w trzy osoby jesteśmy w stanie wypracowywać krótkotrwałe albo nawet długotrwałe sojusze. Widząc, że ktoś odjechał w punktach, że ktoś ma przewagę, kontrolując i kampiąc gdzieś na centrum planszy, jesteśmy w stanie tymczasowo się porozumieć, tymczasowo ustalić, że na przykład ja atakuję i zadaję x obrażeń, a ty jeszcze dorzucasz potem swoją pulę i niszczymy dwóch czempionów rywala, którzy stoją w tej okolicy. Da się tego typu układy robić. Interakcja w związku z tym jest na wysokim poziomie i to mi się też bardzo podobało. Ewidentnie widać potencjał do kolejnych rozszerzeń. To jest system, który prosi się o dodatkowe elementy, które można byłoby kłaść na planszy, być może o dodatkowe kształty planszy, które prosi się o dodatkowych czempionów, o dodatkowe karty, które mogą być dorzucane do wspólnego stosu i do wystawki. Jest dużo elementów, które można dorzucić do Ascension Tactics i to jest gra, tak jak większość gier karcianych, z dużym potencjałem do tego, aby ją rozbudowywać, aby ją zmieniać, aby dawać graczom jeszcze więcej możliwości siadania do tego tytułu i bawienia się konwencją. To, co mi się bardzo podobało, czym już wspomniałem, to był draft postaci. On fajnie jeszcze pozwala nam na dodatkową refleksję na temat tego, jak chcemy nasz zespół, naszą drużynę ukształtować, jak zadbać o synergię między postaciami, być może też zadbać o to, abyśmy mieli dosyć uniwersalny zespół, na przykład jedną postać szybką, drugą postać wytrzymałą, a trzecią postać bardzo mocno w ataku, albo na przykład kogoś atakującego dystansowo. Możemy też być bardzo wyspecjalizowani. Jedną z partii, które zagraliśmy po drafcie, zagrałem drużyną bardzo szybką. Miałem dwie postacie, które mogły przemieszczać się aż o 4 pola. Z kolei trzecia postać była tankiem, czyli miała potężną siłę ataku i miała na celu utorowywanie drogi dwóm słabszym, ale szybszym postaciom. Więc są różne podejścia, różne strategie. Draft bardzo fajnie się sprawdza i moim zdaniem świetnie, że został w tej grze uwzględniony.
W grze, z tego co wiem, są też różne tryby rozgrywki, bo można grać solo, można zagrać w 2, 3, 4 osoby, można zagrać też, z tego co wiem, w trybie kooperacyjnym, ale tu mogę się mylić, wydaje mi się, że jest tego typu tryb, więc są też różne podejścia, różne tryby rozgrywki, które sprawiają, że w Ascension Tactics możemy zagrać po prostu na różne sposoby. I to też powoduje, że różnorodność partii, regrywalność tytułu rośnie. Wreszcie ostatnia rzecz, aż jestem zdziwiony, że aż tyle tych rzeczy się pojawiło, ale to chyba pokazuje, jak dobrze mi się grało w ten tytuł. To jest fakt, że mamy bezkostkowy system rozstrzygania starć. O tym też już mówiłem, kiedy opowiadałem o mechanice. W Ascension Tactics rozstrzyganie starć jest bardzo proste, ale jednocześnie bardzo satysfakcjonujące. Ta prostota jest na swój sposób elegancka i fakt, że strata czempiona nie oznacza tego, że jesteśmy w plecy z punktami, albo że musimy żmudnie odbudowywać nasz potencjał, powoduje, że jesteśmy w stanie łatwo się pogodzić z tym, że czasami będziemy czempiona zdejmować, a czasami to my zdejmiemy komuś innemu jego czempiona. To jest cecha tej gry. Z tym się trzeba oswoić i to moim zdaniem dobrze się sprawdza. I teraz ten prosty system rozstrzygania walki, w którym w zasadzie porównujemy dwa parametry i ewentualnie dorzucamy ten element nieprzewidywalny w postaci dogrywania żetonów, po prostu bardzo dobrze się sprawdzają. To mi się bardzo podobało. W związku z tym masa rzeczy, które wymieniłem jako te, które mi się w trakcie rozgrywek w Ascension Tactics podobały. Powstaje pytanie, co mi się nie podobało. I teraz, kiedy zastanawiałem się nad tym, co mógłbym umieścić po tej drugiej stronie skali, to wpadłem w zasadzie tylko na dwie kwestie. Pierwsza jest w zasadzie wątpliwością, a nie obserwacją po rozgrywkach, bo zagraliśmy partię trzyosobowe. I teraz zastanawiam się, na ile to wszystko, o czym mówiłem, będzie też miało odzwierciedlenie w rozgrywkach dwuosobowych. Czy w trybie dwuosobowym Ascension Tactics chodzić będzie tak samo albo tak samo dobrze? Bo w trzyosobówkach mam wrażenie, że gracze są w stanie w jakiś sposób się balans, w jakiś sposób się równoważyć. Jeśli ktoś zdobywa przewagę, to zawiązuje się krótkotrwały sojusz dwójki pozostałych graczy. W grach dwuosobowych może być tak, że ktoś zdobędzie dużą przewagę i nie będzie w stanie rywal nawiązać równorzędnej rywalizacji i wrócić do gry. Może tak być, że od pewnego momentu rozgrywki, jeśli ktoś się mocno usadowi w centrum i ma dobrą, świetnie już zaprojektowaną, funkcjonującą talię, to nie ma powrotu dla jego rywala. W grach trzyosobowych, moim zdaniem, nawet jeśli ktoś ma ewidentnie mocniejszą talię od pozostałej dwójki, ale z osobna, to kiedy ci dwaj gracze wykorzystają swój potencjał i dwie tury przeciwko jednej, co jest kluczowym co jest kluczową różnicą, to jednak jest sposób na to, żeby wrócić do gry. W dwuosobówkach może być inaczej, ale podkreślam, że to jest wyłącznie moja wątpliwość. Nie wiem w praktyce, jak satysfakcjonująca będzie rozgrywka w Ascension Tactics dwie osoby. W trzy grało mi się świetnie. Druga kwestia jest czysto przyziemna, mianowicie Ascension Tactics Miniatures Deck Building Game to gra bardzo trudno dostępna, której w tej chwili nie ma w polskich sklepach, której oferty na Board Game Geek są bardzo nieliczne i pewnie na razie nie będzie żadnego reprintu. Więc o ile świetnie mi się w ten tytuł grało i nawet po zakończeniu partii, kiedy dyskutowaliśmy o Ascension Tactics, rozmawialiśmy o jej dostępności, to nawet sprawdzaliśmy, czy jesteśmy w stanie jakoś ją w miarę po sensownej cenie zdobyć. Odpowiedź brzmi nie. Trzeba sięgać do zagranicznych sklepów, Noble Knight albo jakieś inne, doliczyć koszt wysyłki lub ściągać wersję z Board Game Geek. To będzie cena, która będzie oscylować w granicach 300-350 zł. Jak na cenę, którą zapłacił Ciuniek, a zapłacił bardzo okazjonalną cenę, to jest to zdecydowanie więcej. I teraz, gdyby ta gra faktycznie chodziła na przykład poniżej 200, to niewykluczone, że po tych dwóch rozgrywkach bym ją kupił, gdyby była dostępna w Polsce, bo tak mi się spodobała, widzę w niej olbrzymi potencjał, chętnie bym w nią jeszcze pograł, ale w obecnej sytuacji przy braku dostępności mam poważne wątpliwości. W związku z tym przed momentem zdradziłem już i odpowiedziałem w zasadzie na pytanie, które zadaję zawsze w trakcie materiałów z cyklu Pierwsze Wrażenia, czy mam ochotę zagrać ponownie w Ascension Tactics. Bardzo. Bardzo dobrze grało mi się w tę grę, chętnie zagram w nią ponownie. Bardzo chętnie spróbowałbym także trybu dwuosobowego, żeby zobaczyć, czy będę się przy niej bawił dokładnie tak samo albo nawet lepiej niż w trybie trzyosobowym. W trzyosobowym super, to jedna z najfajniejszych gier tego typu, jakie w ogóle poznałem i na przykład porównując to do Skytera, jest to oczko wyżej. O wiele więcej frajdy dawała mi rozgrywka w Ascension Tactics, chyba przede wszystkim dlatego, że mamy tam do czynienia z miksem gry figurkowej z grą deckbuildingową, z jednym z moich ulubionych mechanizmów. Oprócz tego ten element konfrontacyjny, bliski grom wojennym, bliski grom figurkowym, to mi się po prostu bardzo podobało. Było dużo czynników, które sprawiały, że ta gra miała w sobie potencjał do tego, żeby trafić w pewne moje preferencje. Jeśli do tego dołożymy jeszcze podobieństwo na swój sposób, oczywiście nie aż tak bardzo daleko idące, ale na swój sposób do MTG, w który grałem wiele, wiele lat, to musiał być przepis na sukces i faktycznie tak było. Ascension Tactics Miniatures Deck Building Game to moim zdaniem jedna z najlepszych gier, jakie odkryłem w trakcie ostatnich miesięcy. Bardzo się cieszę, że Ciuniek postanowił nam ją pokazać.
I na tym chyba zakończyłbym ten materiał, więc odpowiedziałem już na finalne pytanie. Jedyne, do czego mogę Was zachęcić, to do tego, żebyście, jeśli macie możliwość zagrać ten tytuł, sprawdzili, jak się on sprawdza. Być może to jest właśnie tego typu gra z tej rodziny battlerów, która przypadnie Wam najbardziej do gustu, zwłaszcza, zwłaszcza jeśli lubicie deck building, to wtedy to jest na pewno coś, co definitywnie powinniście sprawdzić. Wypada mieć tylko nadzieję, że gra będzie swego czasu bardziej dostępna w naszym kraju. To był materiał z pierwszymi wrażeniami z rozgrywek w grę Ascension Tactics Miniatures Deck Building Game. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do innych materiałów na Wojennik TV. Zajrzyjcie również na mój Facebook, na Instagram oraz na platformę X. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.